Magdalena Wdowicka, prezes zarządu Fundacji Sport Challenge. Dzisiaj rozpoczęliśmy drugi cykl maratonu WARTA Challenge Marathon and Half. Mamy przygotowane dzisiaj w tym roku i w następnym roku cykl pięciu biegów. Żeby wziąć udział w klasyfikacji generalnej, zostać sklasyfikowanym, należy wziąć udział przynajmniej w trzech z tych pięciu biegów, które organizujemy dzisiaj. Biegi odbywają się na dwóch dystansach, dystans królewski maratonu, czyli czterdzieści dwa kilometry i oczywiście półmaratonu dwadzieścia jeden. I na dystansie półmaratonu mogą również wystartować miłośnicy Nordic Walking. Trasa jest bardzo piękna, malownicza krajobrazowo, spadło już sporo liści, w związku z tym biegnąc wzdłuż Warty w lesie można podziwiać widoki również na klasztor pocysterski. Biegniemy także w aleją wzdłuż pomnikowych dębów. Jest naprawdę wiele atrakcji na WARTA Challenge, na pewno nie można się nudzić, także nikt tutaj nie musi biegać z audiobookiem. Jest, jest bardzo wiele doznań, trasa się zmienia każdego miesiąca, wygląda trochę inaczej. Dzisiaj zaczęliśmy przy pięknej, złotej jeszcze polskiej jesieni. Myślę, że za parę miesięcy się troszeczkę trasa zmieni, trochę więcej liści jeszcze spadnie, trochę przypruszy biały śnieg. No a ostatni bieg, który jest w marcu, finałowy bieg, pewnie przebiegać będzie już w atmosferze wiosennej, wówczas biegnąc wzdłuż Warty, na pewno zawodnicy usłyszą żurawie i może nawet zaobserwują bobry, które zaczną żerować nad Wartą. Mamy na trasie dwa punkty odżywcze w połowie drogi, dziesięć, po dziesięciu kilometrach przy leśniczówce Naramowice. Drugi punkt odżywczy tutaj też przy pałacu, czekamy na zawodników. WARTA Challenge Marathon and Half to są biegi kameralne, mamy limit dwustu zawodników. Dzisiaj wystartowało też prawie dwieście osób, także limit niemalże został osiągnięty. Miejsce jest bardzo specyficzne, to odróżnia Wartę Challenge od innych biegów. Centrum zawodów zlokalizowane jest w tym przepięknym pałacu Biedrusko, które przyciąga tutaj zawodników jak magnes. A po samym biegu czeka tutaj na wszystkich posiłek regeneracyjny. Mamy sporo atrakcji. Dzisiaj na przykład zaczynamy prelekcję, spotkania z bardzo ciekawymi osobistościami ze świata biegowego.
Pierwszym takim prelegentem w naszym cyklu Bieganie moja pasja, moje życie będzie człowiek, który kocha ekstremalne wyzwania. Startował między innymi w Australii, w morderczym biegu w Etiopii, po Antarktydzie i po zamarzniętym Bajkale, pan Marek Śliwka. I dzisiaj podzieli się z biegaczami swoimi doznaniami z tych tras, swoją pasją do biegania. Odpowie też na wiele pytań. Można go słuchać godzinami, także serdecznie wszystkich zapraszamy na tę prelekcję. Natomiast w styczniu przygotowujemy mistrzostwa dziennikarzy w biegach długodystansowych w ramach, w ramach Warta Challenge Marathon and Half. Także mam nadzieję, że na trasie razem z zawodnikami pobiegnie też kilka osób znanych z mediów. Wśród biegaczy Warta Challenge Marathon and Half mamy i amatorów, ci, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z biegami długodystansowymi, jak i sportowców już takich wytrawnych, którzy wielokrotnie stawali na podiach, którzy mają sporą, pokaźną kolekcję medali. I oni tutaj w pałacu po biegu później się ze sobą chętnie integrują, spotykają, rozmawiają. No i myślę, że te, ten cykl prelekcji, który przygotowaliśmy dla biegaczy na każdym biegu, będzie też służył dalszej integracji. Na kolejne biegi na dystansie i maratonu, i półmaratonu oraz półmaratonu Nordic Walking zapraszamy co miesiąc w grudniu, dwunastego grudnia, następnie w styczniu, szesnastego stycznia, szóstego lutego i na bieg finałowy piątego marca.